Bardzo dziękuję za piękne kwiatuszki.
Cieszymy się, że jest to winobranie, ale powstał taki pomysł, żeby odwiedzać okoliczne sołectwa. Mi się ten pomysł bardzo podoba, mam nadzieję, że wam też. I że to będzie taka tradycja, którą będziemy sobie rozwijać i kultywować w przyszłych latach, bo myślę, że takie spotkanie we własnym, wspólnym gronie waszym chyba jest najlepsze. Jesteście u siebie, znacie się, ja was poznam, mam nadzieję, wy poznacie nas i będziemy miło spędzać czas. O, i znowu powiedziałem coś wierszem. Kochani, ci młodzi ludzie, te dwie przepiękne dziewczyny i tych dwóch przystojnych chłopców i silnych, tak jak tury, chcieliby wam pokazać, zwłaszcza dzieciom, jak kiedyś i jak obecnie wytwarza się sok z winogron, który potem jest przerabiany na napój dla bogów. Czy piliście kiedyś taki prawdziwy, macie tu jakąś winnicę, macie winogrona, hodujecie? Wiecie, jak to się robi? Pewnie wiecie, bo przy domowych ogródkach. To wiecie doskonale, że takiego soku nie da się kupić w sklepie. Nie można, bo nie ma, bo by zbyt szybko zrobiło się z niego wino. Także my wam pokażemy, a tutaj Akademia Tradycji wam pokaże, a potem pokosztujemy i pobiesiadujemy.
Chciałbym bardzo serdecznie przywitać gospodarza dożynny winobrania w postaci Bachusa. No, można powiedzieć, że dożynki winobraniowe. No. I całą jego ekipę. Myślę, że bardzo miło spędzimy tutaj razem czas. Witam Was.
Witam, brawa! Ja już oddaję mikrofon Michałowi, proszę.
Jeszcze raz witam was wszystkich serdecznie. O, jeszcze Bogu, proszę.
Jeszcze raz bardzo serdecznie chciałem podziękować paniom z koła gospodyń miejskich za takie przepiękne przywitanie i te piękne, piękne róże. Bardzo, bardzo dziękuję.
Jak to się dzieje, że z tych pięknych, dorodnych owoców powstaje przepyszny sok i przepyszne winko? Co trzeba zrobić? Pytanie do dzieci i młodzieży. Co trzeba zrobić, żeby uzyskać z takich owoców sok? Co z tymi owocami trzeba zrobić? To dzieci. No. Zmielić. No, coś w tym jest. Przede wszystkim po prostu zdusić. Zdusić, żeby wycisnąć z nich ten przepyszny, zdrowy sok. No ale słuchajcie, jak na przykład byśmy mieli palcami tak każdą jagodę winogronu ściskać, to trochę by nas te palce mogły rozboleć, prawda? Więc jak można sobie pomóc?
Czym innym można by rozgniatać te owoce, a nie palcami? Stopami, oczywiście, że stopami. Słuchajcie, wystarczy mieć duże naczynie, drewniane albo metalowe, takie, do którego się po prostu zmieścimy. Jak ktoś ma duże stopy, no to musi większe naczynie, małe stópki, mniejsze naczynie. Prosta sprawa. My mamy taką oto beczkę, do której idealnie mieści się Dominika. Za chwilkę przypasujemy, czy na pewno się mieści i sprawdzimy to. To jest, słuchajcie, najstarsza i najprostsza metoda wyciskania soku z winogron poprzez deptanie. Nie trzeba mieć żadnego sprzętu, wystarczą nogi i naczynie. No to co? A co jeszcze jest potrzebnego? Naczynie, nogi i co? Winogron, no przecież! No to Wojtku, wsypuj winogron do naszej beczki. On już w beczuszce ląduje. I za chwilkę w tej beczce wyląduje też Dominika. Dominisia już przygotowana, gołe stópki. Dobrze umyte oczywiście. I już Dominika ląduje w beczce. I już rozpoczyna pracę. I nóżka za nóżką, krok za krokiem. Dominika pracuje. Wiecie, że za każdym dniem, kiedy robimy takie pokazy, jej telefon pokazuje, że zrobiła 10 tysięcy kroków? Tak się dziewczyna napracuje zawsze. I pracuje, i pracuje. A jak ten winogron tam pracuje? Co tam słychać? Co tam się dzieje? Chcecie posłuchać?
Dla pani specjalnie. Słychać, jak chrupie?
Słychać, słychać. Dużo soku już się z niego wydobyło. Dorotko, sprawdzisz, czy Dominika dobrze się spisała, czy już tam wydeptany dobrze ten winogron? Inspekcja stwierdziła, że już stan jest wystarczający. W związku z tym możemy bić brawo Dominice! I poprosimy Wojtka silnorękiego, żeby Dominikę wyjął z beczki i włożył ją sprytnie od razu do wiaderka z wodą, żeby mogła sobie na ławeczce spocząć i te nóżki umyć po pracy. No, w ten sposób już mamy sok gotowy. Zapraszam wszystkich do degustacji. O, pani się nie boi, świetnie, ale my będziemy mieli coś innego. Wiecie, inne dzisiaj normy sanitarne i mamy sprzęt do tego, żeby ten sok wycisnąć.
Nie tylko ze względów sanitarnych, ale wyobraźcie sobie, jak ktoś ma na przykład całe takie boisko winorośli, albo jeszcze więcej, hektary winorośli, jakby miał tak przecież deptać, no to raczej by to zbyt długo trwało. Więc trzeba się wspomóc sprzętem. Na przykład takim jak ten. To jest współczesny sprzęt. Jest to młynek, niektórzy mówią miazgownica, rozdrabniacz. Tutaj wrzucamy winogrona od góry. Tu jest korba, którą obracamy, a z kolei ta korba obraca dwa wałki, które są w środku, które ten winogron miażdżą. Wstępnie go rozdrabniają. Trochę soku już z niego poleci, ale jeszcze nie cały sok. O tym, co później będziemy robić, to za chwilę. Wojciechu, czyń swoją powinność. Wrzucamy winogrona do młynka. I Dorotka już zaczyna pracę. Kręci korbą namiętnie i ściska ten winogron. Ale dobrze, niech się dziewczyna nie napracuje za bardzo. Dziękuję, Dorotko. No to brawa, brawa oczywiście dla nich. No i ja myślę, że teraz ktoś z państwa powinien spróbować, jak tą pracę się wykonuje. No chodź, chodź, chłopczyku, chodź. Brawa! O, ale sprawny, super. Jak masz na imię?
Tobiasz.
Tobiasz, świetnie. Podejdź tam do korby. Chwyć ją obydwoma rękami najlepiej. Tak, i w tą stronę będziesz obracał. No to co, gotowy? Możesz zacząć. Świetnie, Tobiasz. Zobaczcie, aż całą naszą tutaj konstrukcją Tobiasz porusza. Taki ma rozmach. No, ostrożnie, ostrożnie, bo Wojtek nie trafi <laughs> winogronami. Świetnie. Dobra, brawa dla Tobiasza. Kto następny? Chodź. Chłopy rządzą dzisiaj. Świetnie. O, jeszcze sprawnie się, świetnie. Jak masz na imię? Kajtek, chwytaj za korbę. No i co? Jedziesz z koksem. Nie, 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 dobrze kręciłeś. Tak, tak jak wskazówki zegarka. W prawą stronę kręcimy, bo inaczej jakbyśmy w drugą stronę kręcili, wałki by wypychały jak gdyby na zewnątrz ten winogron. A kręcąc w prawo, one się poruszają do siebie, w związku z tym ten winogron jakby ściągają w dół, miażdżąc go. Brawa, brawa, jakie dla Kajtka! No i już do końca tam przekręć. I już cały winogron z kosza wylądował. Dzięki, dzięki, pięknie się spisałeś. Jakbyśmy w całości winogron do prasy wrzucali, nie wiem, może ktoś z Państwa to praktykował, ale nie radzę tego robić w domu, na przykład w garażu czy gdzieś, bo wtedy sok piu, piu, pryska na wszystkie strony. Trzeba uważać na oczy wtedy, więc lepiej najpierw rozdrobnić i jeszcze dodam, że niektóre skórki mogłyby nie pęknąć nawet, że sok by się z nich nie wydobył, a szkoda. Więc najpierw rozdrobnić, potem dopiero do prasy. Tu jest taka zabytkowa już prasa, drewniano-mosiężna.
Drewniany kosz już wysunięty, w którym ląduje płótno, tetra, taka pieluszka po prostu zwykła, która będzie pełniła rolę takiego worka filtrującego. Dzięki temu ten sok nie będzie tak mocno pryskał i dzięki temu te winogrona nie będą wychodziły ani górą, ani bokami i wyciśniemy calutki soczek możliwy do wyciśnięcia. Już nasza ekipa wrzuca, już ładuje te winogronka do środka. Tam już trochę soku jest, bo po tym ściśnięciu w młynku trochę tego soku już wyszło. On za chwilkę powinien zacząć zlatywać do miski. Już nam się prawie zapełnił. Chyba już nawet starczy. Czy coś tam już kapie do miski? Tak? A właśnie, bo już mówiłem, że tam trochę soku już wyciśniętego jest, ale trzeba robotę dokończyć i z tych resztek miąższu winogron wycisnąć co tylko się da, żeby nie zmarnować niczego, bo jak już później wyciśniemy, to te resztki wytłoczyny, no one to już tylko wtedy na kompost, do niczego nam się więcej nie przydadzą. No, drodzy Państwo, do tej pracy potrzeba już trochę więcej pary, siły. To ja myślę, że my chyba poprosimy do tej pracy pana sołtysa. Co wy o tym myślicie? Panie sołtysie, gdzie pan jest, bo nie widzę? Panie dziadku sołtysie? <laughs> Chyba wiedział, co się święci, wyczuł. No to co? To może jakiegoś strażaka? Kto jest drugi po sołtysie? No to prosimy naczelnika. Prosimy pięknie. Brawa, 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 zachęćmy brawami. Jest profesjonalny fartuch, co by stroju roboczego nie pobrudzić. I zaczynamy. Szpilka już trochę wygięta, trochę się napracowała. Na początku idzie lekko, później będzie troszkę trudniej, jak już będziemy ściskać te winogrona.
Już jest wygięte. Wyrobione. Nie jeden kręcił.
Zobaczcie, i już tam chyba całkiem sporym ciurkiem ten sok spływa do miski. Pyszniutki, zdrowy sok z winogron. Drodzy Państwo, to już chyba widzę, że wszystko. Już więcej się nie da wycisnąć. Ja wierzę, że chyba się nie da.
A jak ukręcę, to zobaczcie.
<laughs>
Dni morza i Gdynia i Gdańsk.
No i dobra, bardziej nie trzeba. Tak jest, bo jeszcze pręt na drugi raz musi nam posłużyć. Pięknie, brawa dla naczelnika! Poprosimy jeszcze o odkręcenie. <laughs> No, jakżeś zakręcił, to teraz odkręć, nie?
Na randewu
No.
Bo tu oprócz wina
Dzięki, wielkie brawa. Drodzy Państwo, jeszcze Wojtek teraz tutaj odkręci tą prasę. Myślę, że na drugi raz wrzucimy jeszcze troszeczkę tego soku, wyciśniemy. A ja teraz parę słów o winie. Państwo z tego, co słyszałem, doskonale wiecie, o co chodzi, ale jakby ktoś nie wiedział, a chciałby spróbować, to jak najbardziej służymy pomocą. Tu w beczce mieliśmy winogrona obrane z szypułek. Same owoce. Udeptane, rozgniecione jakąkolwiek metodą, wrzucone do gąsiora, już mogą pracować na wino. Nawet czasem nie trzeba dodawać wody z cukrem. Jeżeli owoce mają same w sobie dużo cukru, to nie trzeba nawet tego cukru dodawać. Jeżeli chcemy skorzystać z prasy, to nawet nie musimy za bardzo z tych szypułek obierać tych owoców, bo zobaczcie, że Wojtek już wyjął te wytłoczyny, które są właśnie z szypułkami i one już nam nie są potrzebne. Uzyskujemy sam sok i najlepsze wino, właśnie gronowe, tak się nazywa, powstaje z samego soku. Jak robimy wino z samego soku, możemy sprawdzić pływakiem, jaki jest poziom cukru w środku, wtedy odczytać z tabeli, czy tego cukru jest wystarczająco, czy może coś tam dodać, czy nie trzeba. Dzięki temu możemy kontrolować to, jakie to wino będzie i mocne, i jakie będzie w smaku.